Witam Państwa. Przed Wami najnowszy numer magazynu Wędkarski Świat. Jest to numer czerwcowy, który do prenumeratorów został wysłany 24 maja, a w kioskach ukaże się już 1 czerwca. Co w najnowszym numerze? Zaczynamy od wstępniaka naszego redaktora naczelnego Pawła Mireckiego, który opowie o zmianach w PZW, które nastąpiły w ostatnich tygodniach. Jak łowią mistrzowie? Doradzi Wam Paweł Wlazło, Piotr Kozak oraz Stefan Nestorowicz. W temacie miesiąca sandaczowe łowy. O sandaczach i o tym, jak je łowić, Saturnin Jabai, Marek Forycki, Marcin Gajdamowicz oraz Piotr Boruch. W dalszej części łowów miesiąca nasz stały współpracownik Mateusz Porada przeprowadzi wywiad z Krzysztofem Kłosą, który na stałe mieszka w Norwegii, jak łowić norweskie sandacze. W dalszej części Łukasz Adamiak w artykule Sandacz z przytupem. Krystian Ścisłowicz opowiada o swoich przygodach z sandaczami na Zalewie Czorsztyńskim. O przyszłości polskich wód w rozmowie z Pawłem Mireckim oraz Mirosławem Pieślakiem opowie pan Dionizy Ziemiecki, dyrektor Departamentu do Spraw Rybactwa Wód Polskich. W sekcji porady specjalistów Marcin Kostera, Mateusz Porada oraz Mariusz Drogoś. Na stronach poświęconych drapieżnikom przeczytamy artykuł Bolenie w trakcie tarła uklei naszego redakcyjnego kolegi Michała Krzyżanowskiego. W dalszej części sekcji na drapieżniki Robert Majchrowicz opowie o gigantach, jakie udało mu się złowić. Nie zabraknie też porad naszych fachowców z Centrum Wędkarstwa Bydgoszcz, Gdańsk oraz Warszawa. W sekcji na Białoryb nie zabraknie niezawodnego Edmunda Gutkiewicza w artykule Strategia na trudne łowisko. W sekcji na Białoryb nasz redakcyjny kolega Paweł Smyk opowie o swoich doświadczeniach z nocnym łowieniem. Nasz stały współpracownik Mariusz Drogoś opowie o swoich przemyśleniach w artykule pod tytułem Czerwcowe selekcje. Kolejny artykuł Marcina Kostery pod tytułem Starorzecza w czerwcu. O rękodzielnictwie opowie Tomasz Kanclerz w artykule Handmade Featherlink i o tym, jak to się staje coraz bardziej popularne. Sekcję na Białoryb zakończy nasza koleżanka z Bydgoszczy Patrycja Tykwińska artykułem Karasie i liny na spławik w wodach stojących. O wędkarstwie karpiowym przeczytamy w artykule Pawła Szewca Kiedy noc najkrótsza oraz w artykule Tomasza Słowińskiego Przypon na miarę życiówki. W stałej rubryce Mucha dla każdego Maciej Gałgański w artykule Boleń i kleń, muchowe ryby. I kolejny odcinek Wielkiego Atlasu Much. W kąciku kulinarnym Jak dobrze zjeść doradzi nam Tomasz Przybysz.
Tym razem będzie o mięsnych zapasach. Na ostatnich stronach, jak w każdym numerze, jedyne oficjalne rekordy w długości ryby oraz konkursy z nagrodami. Zapraszamy do nadsyłania zgłoszeń do rekordowej ryby oraz do brania udziału w konkursach. Zapraszamy również do prenumerowania pisma oraz do brania udziału w konkursach dla prenumeratorów, gdzie co miesiąc wspaniała wędka ufundowana przez Centrum Wędkarstwa Warszawa. Zapraszamy do lektury najnowszego czerwcowego wydania magazynu Wędkarski Świat.